Szanowni Państwo, w lutym tego roku ogłosiliśmy powstanie nowej trasy Świerki-Kłodzko. W rozmowach z Państwem dowiedzieliśmy się, że jest potrzeba wydłużenia tejże trasy o przystanek w Bartnicy i chcieliśmy dzisiaj powiedzieć, że takowa trasa zostanie uruchomiona. Przystanek będzie zaczynał się w Bartnicy i kurs dalej przez Świerki do Kłodzka. Chcieliśmy również poinformować, że przygotowana jest trasa z Sokolca przez Jugów do Bożkowa, gdzie będzie się można przesiąść na autobus do Kłodzka. W najbliższym czasie ta trasa zostanie uruchomiona. W tej chwili zostaną złożone dokumenty o koncesję na tę trasę. Zapraszam Państwa do korzystania już w najbliższym czasie z trasy Sokolec, Jugów, Bożków.
Odpowiedzi na Państwa zapytania, propozycje, sugestie dotyczące Jugowa i transportu. Jugów jako jedna z największych wsi w powiecie kłodzkim no nie mogła pozostać odosobniona, więc dołożyliśmy wszelkich starań, aby kolejnym, kolejną trasą właśnie był skomunikowanie Jugowa z Nową Rudą i Bożkowem i powstała, za chwilę powstanie kolejna trasa, także wkrótce szczegóły.
Dużą bolączką mieszkańców Jugowa, tak naprawdę rodziców, było dostarczanie dzieci do przystanku autobusowego w Drogosławiu. Teraz dzięki tej trasie nie będzie trzeba wstawać pół godziny wcześniej, aby dzieci zawieźć na, na, na przystanek. Będzie bezpośredni, bezpośrednie połączenie z Jugowa do Bożkowa i z powrotem. I już niedługo, w najbliższym czasie, myślę dziś, jutro, opublikujemy, opublikujemy rozkład jazdy tych autobusów.